Siemaneczko, e-sportowe świrusy, z tej strony Żaba i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was drugi film z serii 5 najmądrzejszych akcji pro playerów w CSGO. Pierwszy materiał niesamowicie wam się spodobał, więc nie pozostało mi nic innego, jak dalej rozwijać tę serię. Trochę podbijamy próg 1200 łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem z tej serii. Ja natomiast już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Snax przeciwko Ninjas in Pyjamas. Bohater dwóch akcji z poprzedniego odcinka również ma swój udział w dzisiejszym filmie. Tym razem jego zagranie z meczu Virtus Pro kontra Ninjas in Pyjamas podczas IEM 2014 w Katowicach na mapie The Mirage. Nasz polski dzik zagrał swoją firmową akcję i totalnie zaskoczył niczego nie spodziewających się rywali.
Down by a bulldozer that is Neo. And Byali, oh, you would have bet your house on him hitting that frag. Forrest picks him off. He is down in the end by Taz. They're a man to the good here, Virtus Pro. But
That is massive.
But Snax is walking around and just walking in a Snax wonderland. He gets himself a hat-trick of frags. He waited, he waited, he waited, and then he finished.
Tarik podczas streama. Mądrych akcji proplayerów nie brakuje również na streamach, a przykładem tego jest niesamowite zagranie Tarika podczas jednego z matchmakingów na mapie The Cobblestone. Pokazał, jak bardzo opanowanym jest on zawodnikiem i w mega efektowny sposób wyeliminował kilku rywali drużyny przeciwnej.
No way, dude. He's so lit, man.
What the fuck? No, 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 no. Oh my god. Oh my god, they don't know. They don't know. They don't know. Oh my gosh. Oh god. There's too many.
Oh, with the plays.
Upper a lot, upper a lot.
With the plays.
Oh my god, oh my god, oh my god. Ah! Oh! Oh, wherever.
How did that even work?
<laughs>
Minis przeciwko Ex Dark Passage. Chciałbym na początku jeszcze pozdrowić użytkownika Nomis415, który podesłał w komentarzu tę propozycję. Natomiast wracając do akcji, miała ona miejsce dzisiaj, czyli 11 lutego 2017 roku, w meczu pomiędzy Pride i Ex Dark Passage na mapie The Nuke. Zawodnik polskiej formacji Minis, grając po stronie CT, znakomicie rozegrał tego klacza.
Oh, look, Sasuke's going on the hunt. He pushes back on in, so a nice read on that. But now he kind of risks dying to the bomb, and he might be trying to go for the ninja. And oh no! Oh no, Manice! You jammy!
No.
Jammy man, they're so far away!
No way.
No, what's going on? Dark Passage, why? Why would you do this to yourselves? 13-8 is Pride, he gets the ninja!
Get Right podczas streama.
Kolejna akcja ze streama, tym razem zawodnika, który obecnie gra w Ninjas in Pyjamas, czyli GeT_RiGhTa. Gracz ten słynie przede wszystkim z niesamowitej kontroli full auto, jednak w tej akcji pokazał również, jak inteligentnym potrafi być zawodnikiem. Sami zobaczcie, w jak znakomity sposób zaskoczył przeciwników na mapie The Dust 2.
Wait.
One city, flashing over B.
Yeah, I'm outside.
Yeah, one city left side.
Nading city. Smoking door.
Red.
Wait, hide.
30 HP.
Hide. Hide, one over, close, beat you guys.
Hide, guys. What is close B?
Picking door.
Nice.
Thank you. <laughs> That sound.
RPK przeciwko Natus Vincere. No i ostatnia akcja w tym odcinku, tym razem z profesjonalnego turnieju, a dokładniej ze spotkania pomiędzy drużynami Titan i Natus Vincere na mapie The Overpass. Zawodnik tych pierwszych, RPK, po stronie CT bardzo sprytnie ukrył się na bombsite B i dokonał prawdziwego zniszczenia.
Gonna meet Guardian here in a second, but not before Guardian has taken down Maniac. They've also lost Apex. Well, look at RPK, you sneaky, sneaky man behind three of them.
Nice.
He gets himself two. Oh, no, he needed one more bullet. Does in the end get three before the plant happened, crucially, before the plant went down there.
Oh, beautiful.
And he's even trying to get a fourth now.
Oh, and he's expecting it.
Or maybe even get a fifth. He's Zeus coming around the side. He will kill Zeus. You've got to gift the man his ace now at 4 kills.
W dzisiejszym odcineczku to by było na tyle. Jeśli film się spodobał, możesz zostawić łapę w górę oraz zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco. W opisie masz natomiast wszystkie linki do moich social mediów. Polecam wpaść i ogarnąć, bo na grupce i fanpage'u często są organizowane konkursy. Natomiast ja już się z wami żegnam, do następnego odcineczka i siemano.